Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie na filmie, w którym poruszę temat tworzenie loga. Wykonamy sobie zadanie, które nawiązuje do książki Informatyka 2 wydawnictwa WSIP dla liceum i technikum. I na początku, tworząc logo, zobaczmy, z czego ono się składa. Logo składa się z sygnetu, czyli takiego znaczku, który reprezentuje daną firmę albo daną organizację. Logotyp jest to bardzo często nazwa firmy, a tutaj jeżeli chodzi o tagline, jest to jakieś po prostu hasło, które powinno nam się kojarzyć z firmą. Tworząc loga, czasami nie ma tych wszystkich elementów, tylko jest jeden z nich albo dwa z nich. I teraz my będziemy chcieli stworzyć takie logo. Wymyślamy sobie takie logo Pac-Man Play and Enjoy, czyli mamy jakąś firmę, która zajmuje się takimi grami na przykład. I teraz jak takie logo stworzyć? Na początku klikamy sobie kolor żółty i klikamy sobie tworzenie okręgów, elips i łuków. I rysujemy sobie kółko. Jeżeli nacisną Państwo lewy CTRL, to oczywiście kółko będzie o takie. Mamy takie. Teraz jeżeli kontur jest zielony, proszę spojrzeć, że wystarczy nacisnąć lewy Shift i kliknięcie, żeby było czarne. Czyli klikamy lewy Shift i tutaj już kontur robi się czarny. Gdyby chcieli Państwo zmienić grubość kontura, klikamy sobie prawym przyciskiem, czyli tutaj znaczy klikamy sobie wskaźnik zaznaczenie i przekształcanie obiektów i mamy tutaj wypełnienie i kontur. I tutaj mamy coś, co się nazywa stylem konturu. Czyli jeżeli Państwo mają inną szerokość niż ja, ja tutaj mam ustawione 2 mm, to mogą Państwo zmienić sobie na 2 mm. I teraz co robimy dalej? Dalej będziemy chcieli kliknąć sobie edycja węzłów i edytowanie węzłów i uchwytów sterujących ścieżek. I teraz będziemy tak naprawdę chcieli złapać tą kropkę i jeżeli złapiemy sobie tą kropkę, to widzimy, że w taki sposób możemy ją tutaj przesuwać. Czyli próbujemy zrobić podobny kąt, tak mniej więcej 45 stopni, albo tutaj z 50, no coś w tym stylu. I teraz w dół w podobny sposób, czyli zmniejszamy i mamy coś takiego. Teraz będziemy chcieli dorobić sobie okrąg, czyli klikamy sobie znowu kółko, tworzenie okręgów, elips i łuków. I oczywiście bierzemy sobie kolor czarny.
Trzymamy Ctrl i rysujemy. Mamy taki okrąg i oczywiście przenosimy go w to miejsce. Gdyby się okazało, że okrąg przenosi się u Państwa w dół, być może mają Państwo różne tutaj opcje ustawione, to trzeba, klikając na okrąg, nacisnąć przenieść w górę albo na wierzch. Tutaj trzeba popróbować sobie te opcje, bo nie wiem, jakie opcje mają Państwo ustawione w momencie, kiedy program został włączony. I teraz będziemy chcieli sobie wpisać słowo Pacman. Zobaczmy. Klikamy sobie tworzenie i modyfikowanie obiektów tekstowych i naciskamy sobie gdzieś w tym miejscu i wpisujemy sobie słówko Pacman, czyli z dużej litery Pacman. I teraz widzimy, że kolor mamy zielony. Czyli jeżeli ja wszystko zaznaczę, mogę sobie zmienić kolor na limonkowy, można powiedzieć. Mogę również zmienić czcionkę na 56. I tutaj mamy coś takiego. Czcionkę możemy sobie zostawić. Możemy też wziąć jeszcze większą, ale tutaj tekst nie musi być idealnie taki jak mój, czyli w taki sposób po prostu zapisujemy. Możemy, no widzimy, że tutaj jest troszkę więcej, więc to jest kwestia dopasowania tej czcionki. No i teraz będziemy chcieli zapisać play and enjoy. No i tutaj oczywiście to jest na niebiesko. I tutaj będziemy chcieli znowu kliknąć sobie tworzenie i modyfikowanie obiektów tekstowych. I klikamy sobie gdzieś pod literką my, gdzieś w połowie i piszemy sobie play and enjoy. Zaraz to wszystko przeniesiemy oczywiście and enjoy. Teraz zaznaczamy sobie ten tekst i oczywiście zmniejszamy czcionkę na przykład do 32. Widzimy, że nie chcemy mieć pogrubienia, czyli bierzemy sobie normal i oczywiście bierzemy sobie kolor niebieski. I tutaj jest kwestia oczywiście dopasowania jeszcze czcionki. Tutaj mają Państwo bardzo, bardzo dużo czcionek. Mogą Państwo znaleźć czcionkę Arial na przykład i zobaczyć, jak ona się prezentuje. No i teraz po prostu możemy to ciut przenieść w dół. I wykonaliśmy nasze logo, które składa się z sygnetu, logotypu i tagline. I ćwiczeniem dla Państwa będzie wykonanie tutaj różnych takich przejść, tylko będziemy chcieli to pokolorować. Niech to będzie kolorem niebieskim.
A to niech będzie kolorem zielonym. Czyli próbujemy sobie zrobić, a to bierzemy na fioletowo. Czyli próbują Państwo wykonać takie ćwiczenie. Oczywiście kolory można dobrać sobie dowolnie. I jeżeli chodzi o ten film, to by było na tyle. Zachęcam, żeby spróbować zrobić coś podobnego. Także dziękuję za uwagę i życzę powodzenia.